Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, a skina z ostatniego filmu z CSGO Skinsa wygrywa ta osoba. Odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. No i tak jak obiecałem wam ostatnio, tak oczywiście dzisiaj już mogę się wam pochwalić, że takie piękne kosy wrzuciłem wam do wygrania. Generalnie starałem się znaleźć taki złoty środek, jakiej wartości kosy wam wrzucić, czy właśnie jedną za 6 koła, czy powiedzmy dwie za trójkę i wykminiłem tak, że wrzuciłem wam takiego pięknego bajoneta Tiger Tootha za 3200 i dwie kosy wam wrzuciłem po 1500, więc mam nadzieję, że każdy tutaj jest usatysfakcjonowany i co za tym idzie, no mamy tutaj łącznie, no myślę, koło 8 koła, może troszkę więcej do wygrania, więc mam nadzieję, że giveaway oczywiście się wam podobają. Takie oczywiście piękne skiny, jak z kodem kroxxi oczywiście wpłacasz. Przypominam, że oczywiście wróciły natychmiastowe wpłaty skinami, więc oczywiście jakbyś chciał sobie oczywiście skinami wpłacić, no to wpisujesz oczywiście tutaj kodzik kroxxi, 10% więcej do każdej wpłaty. Do tego oczywiście skrzyneczka na start za free. Teraz widzę, jakiś tutaj prezent jest do każdego doładowania skinami, więc dodatkowo tutaj no jeszcze jakiegoś skinka można dostać, więc super sprawa. No i oczywiście jak z kodem kroxxi wpłacasz, no to takie piękne skiny możesz sobie wygrać. Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie. No i generalnie, jako już wrzuciłem wam no z 6000 w skinach, no to mój balans troszkę się na dzisiejszy odcinek skurczył. 6800, tyle oczywiście na dzisiejszy odcinek mamy. No i otworzymy sobie skrzyneczkę ukrytą tutaj na sam dobry początek. Dzisiejszy oczywiście imprezy na CSGO Skinsie 1200 jedna sztuka, więc zobaczmy. Mam nadzieję, że tutaj nam się poszczęści, bo dawno takie złote strzały no niczego ciekawego nie dały. No i teraz niestety również będzie pusto, więc przejdziemy sobie na jakąś bitewkę. Stworzymy sobie powiedzmy bitwę na 4% Marble Fade, bo dlaczego by nie? I zróbmy sobie na 8 takich skrzyneczek. Bitwa oczywiście za kolarza. No i zobaczymy, jak to wszystko oczywiście będzie chodzić. Pierwsza bitewka na dzisiejszym filmie, no ta wróżba była no taka o, ale mam nadzieję, że jeszcze tutaj uda nam się coś ciekawego wykręcić. Ostatnio, no to szczęście taka troszkę parabola, bym powiedział, na tych moich odcinkach, chociaż ostatnio taka troszkę stypa jest, bym powiedział. I no żadnego jakiegoś, kurczę, takiego większego wina, no nie pamiętam szczerze na CSGO Skinsie, jakiego tutaj ustrzeliłem, więc ostatnio mówię, troszkę stypa. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się to, że tak powiem, no zażegnać ten gorszy czas, chociaż muszę wam powiedzieć, że generalnie wczoraj, jak wrzuciłem film, to... O! O kurka! Dobra, cokolwiek jeszcze dla nas, please. Cokolwiek, stary, żebyśmy zgarnęli oba te... Nie!
No nie! Najgorszy scenariusz możliwy, stary, no kurwa, no! Ja pierdolę, ej! No to już chyba wolałem się podzielić, nie? Ja PD! Co tu się... Nie, ej, dobra, jeszcze raz. Nie mogę, nie mogę z tego, co tu się stało. Ale właśnie, wracając, po filmie wczorajszym mówię, a zrobię sobie jeszcze bitwę na 3 skrzynki chyba, 3 skrzynki z hydrą sobie zrobiłem, nie? Te 3% chyba. I w pierwszej już trafiłem hydrę, tą Factory New za chyba, nie wiem, 15-16 koła. I mówię takie, aha, a na odcinku, stary, nic mi nie leci, nie? A poza odcinkiem jeb, kurwa, hydra, nie? Ej, nie, ale teraz to się serio zdenerwowałem po tym, co się wydarzyło. No, taka unlucky bitwa, że no nie mam słów, stary. Nie mam naprawdę słów, jestem tak zrage'owany po tym, co się stało. No może tutaj jeszcze uda nam się coś tutaj trafić, tego Huntsmana. No ale no nie, no to nie zetrze, stary, tej plamy, którą pozostawiła po sobie tamta poprzednia bitwa. No to jest, no niewiarygodne, co się stało na tej bitwie poprzedniej, nie? I tutaj jeszcze nic mi nie leci. Ostatnia skrzynia, zobaczmy co tutaj. 4%, no i chuj mi w dupę, klasycznie, stary, nie no, generalnie bawię się zajebiście, nie? Ty to se możesz się cieszyć, nie? Ty to se możesz być uśmiechnięty, bo masz fajne kosy do wygrania, a ja tutaj, stary, no tak się rage'uję, no ale jak się nie rage'ować, stary, jak widzisz coś takiego, jak to, co się wydarzyło na tamtej bitwie z tymi Marble Fade'ami, nie? No to jest naprawdę hit internetu, nie? Zobaczmy tutaj, no może tutaj nam się polepszy. Bitwa nie od nas, tak? <laughs> Więc może tutaj na obcej ziemi coś uda nam się ustrzelić, no bo póki co, no mówię, no niezbyt dobrze nam dzisiejszy odcinek służy, no tutaj, ojejku, 260 zł. Skrzyneczka teraz, Vaporwave, no ten digielek, aha, oczywiście, klasycznie mój musi być tańszy, nie no, zajebiście się generalnie, nie? Super się bawię, zajebiście na dzisiejszym odcinku się bawię. 3 skrzynki do końca, MK dla nas, dla mojego przeciwnika, dla mnie oczywiście musi być, no nawet o 3 zł, ale musi być tańsza. No i ostatnia skrzynia, 210 zł, nie wiem, co by musiało się stać, żebyśmy do tego wrócili. Kosę byśmy chyba musieli trafić, taka MK nam totalnie nic nie zmienia. To jest kolejna bitwa na dziurę. No ja pierdzielę, no już nie chcę nawet przeklinać, stary. No bo, no nie wiem, no nie mam słów, stary, nie mam po prostu słów na to, co tu się odpierdziela dzisiaj. No wrzućmy powiedzmy tak, skrzynkę, skrzynkę, Beast Case, nie będzie Lunar. Wrzućmy coś takiego, żeby spróbować chociaż troszkę tutaj odbić. Jeżeli udałoby nam by się jakimś cudem bitwę wygrać, no to wtedy można by było myśleć co dalej, tak? Ale no teraz no <laughs> absolutnie, no nie ma tutaj nawet opcji, stary, no po tym co się odpierdziela, to jest naprawdę XD.
12 skrzynek, dobra, to jest nasza, nie chcę powiedzieć ostatnia szansa, nie chcę też, a może w sumie na 3 osoby to przykręcić, nie no, mamy takiego pecha, że chyba, no chyba tutaj jednak trzeba troszkę bardziej tak zachowawczo zagrać i faktycznie, no nie podpalać się zbytnio, tak? Bitwa oczywiście na dwie osoby, nie ma co, tak jak powiedziałem, się podpalać i próbujemy wygrać tą bitwę. A jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, jaka jest twoja ulubiona pora roku i dlaczego. Ja w sumie, nie wiem, no generalnie jak jest lato, wolę zimę, jak jest zima, wolę lato i no tak to w kółko, nie? Ale chyba bardziej lato jednak, nie? Chyba jednak wolę w krótkim rękawku chodzić niżeli w kurtkach. Wszędzie kurwa ślisko, wszędzie można się wypierdolić i tak to bywa. Dobra, 8 skrzynek przed nami. Mamy przewagę, słuchajcie, to jest naprawdę, no patrząc na dzisiejszy film, no jestem w szoku, tak? Jestem w szoku, że tutaj jakąś przewagę mamy. Tutaj leci na jakiś Muertos, Muertos, okej, no jeszcze drogie skrzynki przed nami, więc no ta przewaga taka, no nie jest zła, bym powiedział, jest nawet w miarę okej, już prawie tutaj do tysiaka dobijamy. Skrzyneczka Radiation teraz, okej, to jest 5 stów, to jest 7 stów. Glock Gamma Doppler, zajebiście, żeby ten 5 nie był w dobrym stanie, okej, no 3 stówy, no to póki co jest i tak pęga dla nas, żeby tutaj się nic złego nie wydarzyło. Tapetka, okej. I ostatnia skrzynka, Weapon Case i po augu tutaj dostajemy, to jest po 122 zł i w końcu bitwa wygrana. No nie wierzę, stary, że w końcu nam się udało coś wygrać, ale no to i tak jest dopiero kropla w morzu potrzeb, tak? Jeszcze musimy tutaj, wiesz co, dobra, chuj, próbujemy, no albo tutaj trafiamy hydrę, a czekaj, bo ja mam 3,5, to mi się tutaj troszkę <laughs> odkleiło. Myślałem, że z piątkę mam, ale dobra, no coś takiego mogę zrobić. 5 skrzynek łącznie, no jak mamy się wyzerować, no to już się wyzerujemy, tak? A jak mamy trafić Mega Big Wina na koniec, no to takiego Mega Big Wina na koniec trafimy. No i zobaczmy to, ostatnia bitwa, Botisamu, no i niech się kręci, tak? 3,5 koła i zobaczmy co... Aha, no nie no, zajebiście generalnie, super, fenomenalnie się bawię, tak? Karambit, 11 koła, no nie wiem, aha, nie, dobra, wychodzę. Ja pierdolę, no co, <laughs> nie mam słów, stary, nie mam słów. Ej, nie pamiętam, naprawdę, tak szczerze, nie? Jakby, wiem, no ostatnio, tak jak powiedziałem, passa troszkę, taka parabola trochę tych moich wygranych, przegranych, ale nie pamiętam, kiedy ostatni raz zostałem tak wyruchany w czoko, nie?